Za około 10 minut rozpoczniemy dekorację zwycięzców kategorii junior oraz kobiet.
Daj BJ!
Dawaj!
Tam z tyłu za koło kotary, tam gdzie jest podium. Zakończył się pojedynek na macie czwartej.
O, ekstra!
Uważaj na ręce, od razu na ręce i na trójkąt. Uważaj ręce trójkąt, będzie podnosił gardę.
Walczą Landowski Golasz, a przygotuje się Lewandowski Lisiecki na matę numer 4. Prosimy na matę numer 4 Landowski Michał.
Uważaj na duszenie.
Nie dawaj mu tam się...
Być może jest nazwisko przekręcone. Jest to kategoria 97 senior, białe pasy.
Ekstra BJ, na nogi, wstań na nogi BJ.
Powolutku sobie, hop, powolutku, popracuj powoli. Popracuj powoli, zablokuj nogą tą rękę sobie.
Uważaj na kimurę.
Tam przyblokuj, żeby cię nie szarpał, uważaj.
Dobra, to już.
Bark, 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 bark. Nie podchodź za wysoko.
Presją barkiem, dobrze.
Kręć biodro do maty, BJ.
Idzie bark na bark, centralnie bark.
Tak, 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 Mateusz, konsekwencja.
Przewaga dla czerwonego była.
Głowa w niego, BJ, nisko, głowa w niego. Dawaj.
Dawaj, dawaj.
Presją głową.
Prosimy zawodnika
Złap, złap tam, złap tam, złap tam, tak.
Landowski Michał, kategoria senior 97 kg, białe pasy. Proszę włączyć czas. Minutę zawodnik ma się nastawienie.
Masz, tak.
Jeżeli nie stawi się, zawodnik wygrywa walkowerem.
Tak, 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 niziutko, niziutko.
2 minuty za tobą.
Podkręć biodra, podkręć biodra, BJ. Podkręć biodra.
Walczysz, walczysz, masz siły jeszcze dużo. Dopiero zacząłeś. Walczysz.
Zablokuj jedną nogę.
Dobrze, i pod obydwie nogi. Dobrze. Tak.
Nie daj się.
Obkręć, obkręć, tak. Tak, tak, przytrzymaj to nisko, nisko, nisko.
Niżej.
Bujnij tymi biodrami w matę. Matę.
Przez niestawienie się wygrywa Golasz Dawid.
W jedną, w drugą stronę biodrami.
Ekstra, ekstra, nisko biodro.
Idziesz, idziesz do niego mocno, idziesz.
Niżej, niżej.
Pójdziesz,
Wybierz głowę.
I do walki prosimy finał kategorii 67 kg Lewandowski Karol kontra Lisiecki Aleksander.
Tak, idziesz, idziesz, idziesz Mateusz, do niego, do niego. Tak, tak, właśnie. Nie.
A przygotuje się kategoria 85 kg, finał niebieskie pasy senior Gadasz Krzysztof, Murarski Michał.
Atak powinien być dla niebieskiego.
Spychaj głowę, jak nie będziesz mógł do trójkąta, spychaj głowę do omoplatu.
Sweep niebieski.
Obkręcaj się, obkręcaj.
Spokojnie pomyśl.
Idź, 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 idź. Ściągaj sobie, tak. Elegancko, tak, pracuj.
Zablokuj.
Ręka, teraz ręka, ręka, ręka.
Odklejaj się, odklejaj się, odklejaj, tak, odklejaj się. Sweep niebieski.
Trzyma na twoich plecach tą nogę.
Zbieraj rękę do środka. Zbieraj jego rękę.
Rękę!
Rozpina mu się, rozpina mu się.
Zbieraj rękę do środka, BJ. Rękę do środka zbieraj.
Rękę weź, BJ!
Tak, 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 przechodź, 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 przechodź.
Wkręcaj się, wkręcaj się! Dobrze.
Skończył się
Dobrze, tak. Jest, twój, twój, twój.
Karolina.
Dawaj, idziesz do tego, BJ.
I do walki prosimy Markowska Monika, Wolny Oliwia. A przygotuje się finał kategorii 73 kg senior białe pasy, Kojs Łebkowski.
Ostatnia minuta, nie ma... Dawaj, ciśniesz go. Ostatnia
Dawaj, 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 dawaj! Presję rób!
Pamiętaj, żeby mu kontrolować głowę.
Sweepuj, głowę weź! BJ, głowę!
Blokuj tą rękę nogą!
Blokuj, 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 blokuj rękę.
Zablokuj nogą!
Sweepuj, próbuj sweepuj!
Spróbuj jakiś, dawaj!
Pod niego i roluj!
Dawaj, no.
Dobrze, i spokojnie.
Dawaj, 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 jeszcze dasz radę.
Pod niego roluj! Dawaj, biodrami, biodrami, biodrami! Głowę wybierz tak, jeszcze raz! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, obchodź! Obchodź! No jak to pół gardę miał? Przecież trzyma nogę!
Nie dostał.
Dawaj! Dawaj!
Dwa razy powinien dostać chyba.
Za łokieć! Przecież pół gardy trzyma.
Remis powinien być.
Dawaj, dawaj!
Spokojnie, spokojnie. Walczymy spokojnie. Masz spokojnie.
Ile jeszcze? BJ.
A ile walczą? 6. Jeszcze masz 40 sekund, BJ, spokojnie, wygrywasz.
40 sekund.
Bliżej biodrami podejdź.
Dawaj, dasz radę, nie patrz się, walcz! Walcz jeszcze, dawaj!
Stary jedzie!
Uważaj na biodra.
Jest,
Uważaj na biodra.
20 sekund, BJ, 20 sekund.
Dawaj, BJ! Nie baw się, koniec!
Dasz radę, dawaj!
Pasywny czerwony.
Otworzył
Końcówka.
Czas.
Brawo! 6-4 było. Jakby zaliczył dwóch sweepów temu i temu.
Zakończył się pojedynek na macie drugiej. Wygrywa Lasota Marcin.
Ty, no zobacz, no dwa sweepy miał pół gardy, stary. Masz gości.